Cześć, witajcie, jestem J V. Znacie, ci, którzy oglądają moje filmiki, znacie moją opinię na temat chińskich homadży. Yy, dlaczego ja tych zegarków nie lubię, to już się wypowiadałem. Yy, I dlaczego bym ich nie nosił, też się wypowiadałem, ale oczywiście, jeżeli ktoś takie zegarki kupuje, yy, ma je w swojej kolekcji i je nosi, to jak najbardziej nie mam nic przeciwko. Dzisiaj w moim filmiku się trochę zabawimy, a mianowicie powiem Wam, że hipotetycznie jest taka możliwość, że ja mógłbym taki zegarek założyć. Taki, czyli chiński homaż. Ale co takiego musiałoby się wydarzyć, żebym ja zdecydował się, e, założyć taki chiński homaż? Otóż hobby zegarkowe to to, że ktoś na przykład posiada dużo pieniędzy i stać go na to, żeby sobie kupić drogie zegarki, wcale nie oznacza, że kupi sobie zegarki fajne. Można wypowiedzieć się na jakiś temat z takiego punktu, e, subiektywnego. Ja na przykład jako, e, miłośnik zegarków mogę tutaj powiedzieć i wypowiedzieć się do kamery i kto wie, może ktoś w komentarzach, e, też dorzuci swoje trzy grosze, że są zegarki, które są o wiele gorsze niż chińskie homacze. Ja pierdzielę, powiem Wam, że jak widzę zegarek wykonany z drewna, to po prostu natychmiast, natychmiast zbiera mnie na wymioty. Na przykład zegarki, e, nawet bardzo dobrych szwajcarskich firm, e, które są astronomicznie drogie, ale wyglądają po prostu idiotycznie. I jest na przykład taka firma zegarkowa jak... I zobaczcie cenę tych zegarków. Ja czegoś takiego bym w życiu nie założył. I gdybym miał w swojej puli, e, noszenia zegarków zegarki drewniane, zegarki tej firmy za takie pieniądze, e, i zegarki, powiedzmy, chińskie homadże, wybrałbym po prostu, e, jakieś Pagani Design, bo tego w życiu bym nie założył. I oczywiście ktoś może powiedzieć, no tak, ale ten zegarek na przykład można by było sprzedać i kupić sobie sporą ilość fajnych zegarków. No tak, ale zakładamy tutaj hipotetycznie, że nie możemy tego zegarka sprzedać, tylko jest on w naszej kolekcji i, e, Albo go nosimy, albo go nie nosimy. Nie możemy go sprzedać, bo na przykład, nie wiem, należał do naszego ancestora. Nie jestem też fanem em, na przykład Apple Watchy, ale gdybym miał do wyboru Apple Watcha albo jakiś chiński homage, to w tym wypadku y, wybrałbym Apple Watcha z prostego powodu, dlatego że Apple Watch e, to jest oryginalny produkt oryginalnej firmy. Natomiast wiadomo, wszystkie chińskie homage bazują na złodziejstwie, prawda? No, nazwijmy to po imieniu. To, że wy kupujecie ten zegarek e, za dobrą cenę i uważacie, że zrobiliście dobry deal, nie zmienia faktu, że wspomagacie firmę, która po prostu e, jest firmą złodziejską. Pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się, hej.